Trzeci tom, trzydziestego sierpnia tysiąc dziewięćsetnego roku. Królowa Matka złożyła Luizę w ofierze Jezusowi, aby złagodzić Jego sprawiedliwość. Potem zabrała ją do czyśćca, aby ulżyć królowi Włoch w jego boleściach. Spędziwszy kilka dni goryczy i nieobecności Jezusa, widziałam Go co najwyżej czasami i to niespodziewanie i na chwilę. Dziś rano, znajdując się na szczycie goryczy, co więcej, czując się, jakbym straciła nadzieję, że Go jeszcze kiedykolwiek zobaczę, po przyjęciu komunii wydawało mi się, że spowiednik złożył intencję ukrzyżowania. Wtedy błogosławiony Jezus, aby pozwolić mi być posłuszną, ukazał się i podzielił się ze mną swoimi boleściami. W międzyczasie ujrzałam Królową Matkę, która zabrała mnie i ofiarowała Jezusowi, aby Go przebłagać. Jezus przez wzgląd na swoją mamę przyjął ofiarę i zdawało się, że dał się trochę przebłagać. Potem Królowa Matka powiedziała do mnie: Czy chcesz pójść do czyśćca, aby ulżyć królowi w straszliwych boleściach, w których się znajduje? A ja, moja mamo, tak jak on chce. W jednej chwili złapała mnie i w lot przeniosła do miejsca okropnych i śmiertelnych katuszy. Był tam ten nieszczęśnik, który przechodził od jednej tortury do drugiej. Wydawało się, że tak wiele śmierci musiał ponieść, jak wiele dusz zostało przez niego straconych. Po tym, jak przeszłam przez kilka tych tortur, poczułam trochę większą ulgę. Ona znowu zabrała mnie z tego miejsca boleści i tak znalazłam się w sobie.